Cześć Jeremy, wczoraj zrobiłeś taki challenge na Instagramie, że chowałeś różne rzeczy w Paryżu.
Tak.
To ty to wymyśliłeś, czy klub, czy jak to w ogóle wyglądało?
No, ja to wymyślałem z Alo, to było, wiesz, fajne i widziałem, że Polacy dostali, wiesz, koszulkę. No super, super, że byli tu.
Jeremy, to już jest twój trzeci sezon w NBA, to pewnie już masz tam jakieś swoje rutyny i mam pytanie, co robisz na wyjazdach, czytasz książki, grasz wideo, co robisz, po prostu odpoczywasz i jakie jest twoje ulubione miasto w NBA?
Uuu, pewnie San Francisco jest bardzo fajne, dobre jedzenie tam jest i wiesz, a co ja robię, rutynę mam, śpię dużo, gram w gry w Xbox, oglądam filmy, idę na miasto, wiesz, zobaczyć jakieś restauracje, no i z kolegami się bawimy.
I bardzo mocno zacząłeś ten sezon, całkiem nieźle wyglądałeś, złamałeś kciuk, wróciłeś, też wyglądałeś dobrze, teraz znowu problem z plecami, a w perspektywie teraz tego lata będziesz mógł podpisać kontrakt.
Mhm. Tak.
Czy to jest coś takiego, co myślisz już o tym? Pewnie powiesz, że nie, ale myślę, że trochę myślisz.
No zawsze coś o tym myślisz, myślę, ale wiesz, najważniejsze jest, żeby grać i muszę grać i wiesz, wygrywać z zespołem i to są moje nadzieje, żeby dostać się na playoffy i potem zobaczyć, jak będzie kontrakt.
A druga wielka rzecz tego lata to EuroBasket.
No na pewno tam będę. Jak będę zdrowy, to będę tam grał i też to musimy wygrać w Polsce.